A teraz poproszę, żeby wszyscy wytężyli słuch, bo to będzie taka bardzo ważna część naszej uroczystości, jeśli nie najważniejsza. Poproszę księdza biskupa, żeby skierował kilka słów do naszych uczniów i do nas dorosłych też myślę.
Wszystkich stąd widać doskonale. Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj być z wami w waszej szkole. Wraz z księdzem dziekanem i księdzem proboszczem, który tutaj na co dzień jest. Bardzo serdecznie pozdrawiamy Panią Dyrektor. Dziękuję za słowa powitania, wprowadzenia, prezentacji szkoły. Bardzo serdecznie dziękuję za delegację powitalną, która nam towarzyszy. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkie panie, panów, nauczycieli, wychowawców, pracowników tej szkoły i oczywiście was, kochana młodzieży i kochane dzieci. Zaczynam od tych, co najdłużej tutaj chodzą, no i którzy wręcz będą płakać, że już nie będą tu mogli chodzić. Aż po tych, którzy stawiają pierwsze kroki w pierwszej klasie, albo też zaglądają, jak to będzie wyglądała pierwsza klasa, bo na razie są w przedszkolu, jedni dumni, że są już starszakami, a inni, że dopiero dorastają. Bardzo serdecznie dziękuję paniom, które przygotowały poszczególne grupy do występów, przedszkolaków, tych kolorowych chyba pierwszaków, trzecia klasa nawet. Musicie więcej mleka pić, bo tak wyglądacie dość mizernie, jak na trzecią klasę, ale bardzo kolorowo i bardzo pięknie. No i oczywiście najstarszych artystki i artystów z prezenterkami łącznie za przygotowanie różnorodnego, ale pięknego spektaklu, poczynając od śpiewów przedszkolnych, przez tańce szkolne i poprzez misterium, które pokazuje, no, Drogę drzewa. Każdy z nas musi pomyśleć, ciekawe, gdzie Pan Bóg chce mnie postawić, żeby być pożytecznym w życiu. Pierwsze drzewo nawet nie przypuszczało, że go spotka taki wielki zaszczyt, bo ścięte wydawało się, że już zginęło i przepadło. A tymczasem to właśnie ono dało osłonę, ale i kolebkę Panu Jezusowi w Betlejem. Chciałbym życzyć, a Pani Dyrektor i Pani i Panowie, myślę, że już w Betlejem byli. Ci, którzy się boją, na razie niech chwilę poczekają, to wnet polecą tam. Ale także Wam życzę, dziewczyny i chłopcy, żebyście mogli być w Betlejem i przy żłóbku Pana Jezusa. Łódka to piękne urządzenie. Ona nie była taka mała, jak tam się zmieściło trzynastu mężczyzn dorosłych. Co prawda ta łódka na morzu kołysała się bardzo mocno, także apostołowie niby wielcy byli tacy odważni, ale wołali: Panie, giniemy, ratuj! I Pan Jezus uspokoił morze, popłynęli dalej. I wreszcie najważniejsze drzewo, drzewo krzyża. Tutaj tym delegacjom i artystom przynajmniej udało się wręczyć obrazek z tegorocznych uroczystości. Na tym obrazku jest krzyż, który wisi w kaplicy biskupów rzeszowskich przy Rzeszowskim Parku. To na drzewie krzyża zawisło zbawienie świata. To z boku Chrystusa narodził się Kościół, czyli chrzest i kolejne sakramenty. Także Duch Święty, który wpisany jest w ten katalog siedmiu sakramentów. I dzisiaj będzie udzielany klasie ósmej, a siódma niech przyjdzie na tę mszę świętą, żeby zobaczyć, jak się ma przygotować do przyjęcia Ducha Świętego. Innych też zapraszam.
Bo w tym roku uroczyście wspominamy mękę i śmierć Pana Jezusa na krzyżu. Ten rok się nazywa jubileuszowy i na terenie diecezji mamy dwadzieścia pięć kościołów, gdzie codziennie można zyskać za nawiedzenie, gdzie się jest do Komunii Świętej i się pomodli w takim kościele, odpust zupełny, czyli darowanie wszystkich kar. Najbliższy to pewnie od was to jest Czudec, ale wasz dekanalny jest w Niechorzu. Natomiast chciałem was zapytać, czy wy lubicie przychodzić do tej szkoły? No, więc mam tu dwie propozycje. Dla tych, którzy nie chcą tu chodzić, to nie powinni tutaj przychodzić, tylko zgłosić się po drodze, jak jechałem, są takie firmy, co kamienie tłuką na drodze i tam bez szkoły przyjmują. Może byście poszli. Natomiast resztę niech przychodzi do szkoły, bo w szkole dzieją się rzeczy przepiękne. Najpierw często słyszę takie pytanie, czy ksiądz biskup wie, że do szkoły chodzimy po to, żeby nam dobrze w głowie poukładali. Wy macie dobrze w głowie poukładane? No, to ci, co już tak mają bardzo dobrze, to oni też nie powinni chodzić. Już jakąś inną szkołę szukać. Więc do szkoły przychodzimy, żeby sobie dobrze poukładać w głowie za pomocą naszych pań, panów, no i księdza, którego pani dyrektor tu wychwalała, że prawie cudowny. A cudowny nawet, całkiem. Drugie miejsce, takie bardzo ważne, nie wiem, czy jeszcze ocalał na języku polskim w szkole podstawowej wieszcz narodowy, który na imię miał Adam, a na nazwisko? Wieszcz Adam. Jak miał na nazwisko? Głos?
Mickiewicz, Mickiewicz, który napisał Odę do młodości, a w niej napisał bardzo mocne słowa. Bez serc, bez ducha, to szkieletów ludy. Oglądacie czasem filmy, na których pokazują szkielety? Boicie się? No to takich, co wyglądają jak szkielet, trzeba się bać. Dlatego też pamiętajcie o sercu, bo w sercu można nosić skarby. Od Chrztu Świętego mieszka Ojciec nasz Niebieski, Jezus nasz Zbawiciel, Duch Święty, Ożywiciel. Albo można ich z serca wygonić i wtedy rezyduje grzech, przerażenie. I wtedy nie przychodzą dobre czyny, tylko złe. Stąd też w szkole z głowy przez serce na nasze ręce i na nasze nogi ma płynąć moc dobrego działania. Jak Pan Jezus umył nogi apostołom w wieczerniku, to ich zapytał, czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Dałem wam przykład. Bo ja nie przyszedłem, żeby mi służono, tylko żeby służyć. I wy też starajcie się służyć. Czy już wiecie, w jaki sposób będziecie służyć? Szczególnie najstarsi, jaką szkołę już będziecie dalej kontynuować, żeby się nauczyć służyć? Tych reprezentantów często przy bierzmowaniu, jak niosą dary, pytam, do jakiej szkoły idziesz? No, jeszcze nie myślę. No szkoda, że w kwietniu czy nawet w marcu nie myśli się, kim ja mam być, co ja lubię, co ja kocham, żeby czynić coś dobrego. Dlatego od przedszkola trzeba się starać pomyśleć, gdzie bym mógł pomóc, bo jesteśmy po to, żeby pomagać. A wtedy możemy być pewni, że za dobro Pan Jezus da nam nagrodę. Więc życzę Wam, aby ta Wspólna praca waszych pań i panów i wasza współpraca czyniła z was ludzi mądrych, dobrych i pracowitych. Amen. Na pamiątkę tej wizyty przekazałem pani dyrektor album. Albumy się bardzo dobrze czyta, bo mają dużo obrazków. A na tym, w tym albumie jest uroczy chłopiec, który na imię miał Karol i umarł, gdy miał piętnaście lat. dwudziestego siódmego kwietnia będzie ogłoszony, że jest świętym. Jego relikwie spoczywają w Asyżu. To jest miasto świętego Franciszka. Tam przyjeżdża mnóstwo dzieci i młodzieży. No, mówią, że Lutoryż to bardzo bogata parafia. Może pojedziecie na wycieczkę szkolną do Asyżu i zawieziecie prośby do tej szkatuły, która stoi przy relikwiach świętego Karola. Bo on u Pana Boga wyprasza dużo Bożej pomocy. Dlatego zachęcam, żeby zaglądnąć do tego albumu i coś więcej się dowiedzieć, bo to był chłopiec, jak się mówi czasem, do tańca i do różańca. Wy jesteście do tańca? A do różańca? No to ksiądz proboszcz ominął was, bo ani jednej róży różańcowej dzieci i młodzieży w Lutoryżu nie zapisał. Więc połączcie się w róże, żeby nie tylko tańczyć, ale też się troszkę na różańcu pomodlić. Wtedy będziecie cudowni, tak jak ksiądz proboszcz.
Bardzo dziękuję za te ciepłe słowa, takie słowa z przesłaniem skierowane do naszych uczniów i do nas dorosłych. Myślę, że tę część naszej dzisiejszej uroczystości zakończymy. Uczniowie z tej okazji otrzymają taki bonus. Zakończymy wszystkie lekcje dzisiaj. Grzecznie wszyscy udadzą się prosto do domów, ale zanim to nastąpi, to Zaczekacie jeszcze tutaj. Najpierw wyjdą szanowni goście z sali, których serdecznie zapraszam do drugiego skrzydła szkoły na filiżankę ciepłej herbaty, bo tak coś chłodno dzisiaj. Bardzo serdecznie jeszcze raz wszystkim dziękuję za przybycie. Gości zapraszam, ksiądz proboszcz poprowadzi, a uczniowie proszę, żeby zaczekali, później spokojnie udali się do domu. Proszę, wszyscy wstańcie.